Proszę parę słów do mikrofonu.
No, jest nieźle? No, bardzo przyjemne ujęcie wędki.
Czekaj, ja muszę zwinąć chyba swoją, wiesz?
Nie no, co ty? <laughs> Nie jest po drugiej stronie. Ja nie wiem, co to jest, ale to nie jest na pewno małe, słuchajcie.
Słuchaj! E, przyjacielu, jesteś nagrywany, ustawiłem tutaj statyw, jest, pięknie cię widać. Nie tak wysoko kij, bo nie widać, trochę niżej go daj.
To się na razie jeszcze tej ryby nie zatrzymałem nawet na chwilę.
Czekaj, ja może faktycznie zwinę. Bo szkoda by, by było, żebyś stracił rybę. O, widzisz? Też mam rybę.
To ile tej żyłki mówisz masz? dwieście pięćdziesiąt metrów jest.
To trochę może być mało.
Nie wiem, czy się nie zatrzymałem. Na razie cały czas jedzie, nie?
Spokojnie, hol, odkąd jest nagrywany, trwa minutę dwadzieścia osiem. Ty, faktycznie tam już trochę ci tej żyłki ubyło.
<laughs> O, a ta ryba się wcale nie zamierza zatrzymywać.
I ona się nawet nie zmęczyła.
Kurwa, co jest?
Wojtku, nie przeklinaj, to się nagrywa.
Hmm?
Ja ci patrzyłam, ty płyń po nią. <laughs>
Ale co to jest?
Jesio, to co może być innego?
Ale nie czuć, wiesz, żeby ryba pompowała, nie? Tylko coś jedzie po prostu.
Ona sobie po prostu płynie. To ja podejrzewam, żebyś tam... A, tam już nikogo nie ma, to możesz się bawić.
Tam <laughs> do tamtego gościa nie dopłynie, nie?
<laughs> Nie masz tyle żyłki.
Nie, na pewno nie.
Trzymaj w drugą rękę telefon i nagrywaj pracę kija.
No.
Zwinąć ci tą drugą?
Tam, tam się coś pojawiło pod powierzchnią.
No widzisz dobrze, zwinąć ci tą?
Nie, co?
Nie, nie, najwyżej. Dobra, już skręć to sprzęgło. <laughs>
Już bardziej się nie da, wiesz o tym?
Jak bardziej dokręcę, to pożegnam przypon, nie?
Wyłącz ten wolny bieg.
<laughs> Ty, a pamiętacie, jak ktoś wrzucił, wrzucił zdjęcie samego kołowrotka, jak niby odjazd i ktoś mówi, bo skomentował, ale mogłeś wyłączyć wolny bieg.
<laughs>
A tam wiesz, wolny bieg rozkręcony na maksa. Dobra, przerwa.